Let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely.
Dzisiaj odczepim, jutro załadujemy. O, te dwie beczki będziemy.
A ty pojedziesz do tur, na tur?
No to jutro te beczki macie załadować. Także tak, odczepiamy opryskiwacz. Będziemy złom ładować, będą pieniążki. <laughs> Jutro potniemy beczki i będziemy ładować na złom. Troszkę ważą. No dawaj, dawaj, do tyłu cofaj. Dawaj! Już je. Ale bydle. Dobra. Będzie, bo przyjebie ktoś w niego je.
No dawaj!
Dawaj, Boże, upierdolił. No, tutaj troszkę złomu mamy. Jutro będziemy ładować. E, dobra.
Przewód się spierdolił. Trzeba naprawić.
Gdzie шипело? Вот здесь оно шипит, ебать.
Nie, kurde. Ja rozpierdolił.
Gadaj po polsku.
Rozpierdolił. <laughs> Wszystkie chujnia niemiecka.
No na chuj zakładasz.
Nie, my teraz będziemy...
To trzeba naprawić. No i co? Bierzemy się za podczepianie tura. Ponoć ciężko jest, ale zobaczymy. Jak to mówią, a jak to się spisuje w rzeczywistości. Ciofaj. Szkoda by było porysować maski. Taka ładna, elegancka. Jeszcze krzywo. A może i tak wejdzie?
Troszkę w prawo trzeba, bo tam bardziej wychodzi. Jak dobrze mówię. Niby mamy. Niby jest. I udało się szybciej zaczepić niż myśleliśmy. dwadzieścia minut nam się udało? Coś takiego. A szef ostatnio podczepiał trzy godziny i mu nie wyszło. Ile tu mamy? siedemset kilo? Nie, tysiąc sto. Jak ty to podczepisz? Ściągiełko. Widły mamy zaczepione już. Oto i one. Jedziemy po beczkę. Zobaczycie, co będziemy ładować. Oto właśnie te dwie, jedną beczkę i jedną wannę mamy załadować na tamte oto przyczepy. Nie wiem, jak my to zrobimy, ale widzimy się za chwilę. Mm. Tylko że jak to pierdolni i tura rozwali. Albo maskę w John Deere. Dawaj, dawaj. Udało się załadować jedną. A teraz tutaj czeka druga. Nie wiem, jak my. W pionie by ją może załadował.
Znowu ładujemy. Ja pierdziela! <laughs> Kurde, чуть nie ubił меня. Чуть nie zabił. No super.
Udało się wszystko załadować. Troszkę strachu było, ale złom załadowany. Jeszcze jakieś druty, nie druty. Będzie wszystko. Uda się wszystko wziąć. A, na co nam kista? Wypierdoli kistę czy nie? Ja podejrzewam, że może jebny, bo tam z półtorej tony jest tej, tego drutu. Oj, jak się gibo.
A mówiłem, że wypierdoli tą kistę? <laughs> Także złom mamy załadowany. Idziemy sprzedać. Także widzimy się niedługo. Złom mamy rozładowany. Próbujemy jakoś stąd wyjechać, kur. Ciasno jak nie wiem co.